Otto Scharmer, wykładowca MIT, który stworzył naprawdę bardzo ciekawe podejście do rozwiązywania różnego rodzaju problemów, tworzenia nowych projektów. Właśnie o tym dzisiaj mówiłam i tego doświadczaliśmy, czyli uczenie ludzi tego bardziej głębszego słuchania.
No, więc ja witam w kolejnym odcinku Turkusowego Prezesa. Ze mną dzisiaj jest świeżo po turkusowym śniadaniu w Poznaniu Izabela Kluzek-Kot, która jest trenerem, coachem, przedsiębiorcą, organizatorką wydarzeń i pewnie jeszcze kilka innych masz ról.
<laughs> Tak, sporo ich.
Tak, więc takie nasze jest życie, więc wspomniałem właśnie, że jesteś przedsiębiorcą od już wielu, wielu lat. I właśnie skąd to się u Ciebie wzięło, że właśnie na początku w zasadzie drogi swojej zawodowej weszłaś od razu w swoją firmę i jakie są właśnie z tym czujesz teraz w perspektywie czasu, czy to był dobry kierunek?
Mhm. Witam Was serdecznie. Tak, to ciekawe pytanie, bo rzeczywiście miałam 21 lat, kiedy otworzyłam swoją firmę, a przez większość swojego życia mówiłam, że na pewno nie będę prowadziła swojej działalności, ponieważ mój ojciec od wielu lat prowadzi własny biznes. Więc pewnie to, jak mnie pytasz, skąd to się wzięło, to paradoksalnie pewnie to jest coś, co naturalnie obserwowałam, widziałam i w tym funkcjonowałam. Natomiast mój pomysł na siebie był zupełnie inny. Ja na studiach miałam bardzo jasną, precyzyjną ścieżkę wybraną i bardzo chciałam pracować w obszarze dyplomacji. Kończyłam takie studia, taką specjalizację, pracowałam w ambasadzie francuskiej akurat w okresie studiów, więc jakby miałam bardzo taki jasny pomysł na siebie. Do momentu, kiedy nie skonfrontowałam się z polską rzeczywistością we Francji, w ambasadzie polskiej i to był moment, w którym jednak okazało się, że to nie jest to, co chcę robić w swoim życiu. Po w sumie 4 lat intensywnego działania w tym obszarze. No i w związku z tym, że mój plan na siebie legł w gruzach, to był taki moment, w którym nie do końca wiedziałam, co chcę robić. No i poznałam znajomą, która mówi, a wiesz co, jak nie wiesz co, to chodź zobaczysz, jak my to robimy w HR-ze. No i tak zostałam. 15 lat zajmuję się rzeczywiście rozwojem ludzi, pracą z ludźmi, więc takie były początki. Czy to jest dobra decyzja? Czy to była dobra decyzja? Pewnie są różne momenty, w których mam takie wrażenie, że to była bardzo dobra decyzja, pewnie też takie, w których mówię, że to nie była dobra decyzja, ale chyba bilans jest dodatni.
No, to najważniejsze, więc <clears throat> jakby opowiedz może trochę, czym właśnie się zajmujesz. Powiedzmy, tutaj się spotkaliśmy w związku z Turkusem, a także promujesz teorię U, masz też swoje metody, więc jakby jakie właśnie metody można wykorzystać w ogóle, by właśnie pracować nad satysfakcją, nad właśnie kulturą organizacji, z jakich metod korzystasz?
Wiesz co, tak, rzeczywiście z jednej strony od 15 lat prowadzę własną firmę, ale też jestem liderem i właścicielem tej firmy od 15 lat, ale też mój styl zarządzania, podejście do tego biznesu zmieniło się na przestrzeni tych 15 lat. Myślę od takiego zarządzania bardziej dyrektywnego, które wyniosłam z domu, bo kiedyś tak zarządzano polskimi firmami, choć nie do końca też mam takie poczucie, że mój ojciec zawsze był dyrektywny. Miał też bardzo otwarty umysł i bardzo ciekawe wtedy innowacyjne pomysły na prowadzenie wówczas dość dużej organizacji budowlanej. Więc, ale pewnie wniosłam taki kawałek na początku. Ale pojawił się też taki moment, w którym mi ta forma pracy ciążyła. Przede wszystkim, nie wiem, czy tobie jest też znane, pewnie nie, bo pracujecie w innym układzie, ale też takie poczucie samotności lidera, kiedy tak naprawdę to na tobie ciążą wszystkie odpowiedzialności, wszystkie decyzje i tak naprawdę nie do końca potrafisz stawić temu czoło albo stawiasz, ale jest to wyzwanie, jest to trudne i to jest coś, co ciąży.
Mhm.
I myślę, że był to taki moment poszukiwania swojej metody. I to, co ja robię dzisiaj i pracuję z klientami, ale też to, co implementuję u siebie w organizacji, to na pewno podejście coachingowe i od tego się zaczęło, więc jestem profesjonalnym coachem, czyli taką osobą, która jednak zajmuje się bardziej w relacji z drugim człowiekiem słuchaniem, zadawaniem pytań i rozwojem jego potencjału. I takie metody w pracy z naszymi klientami wykorzystujemy. Ale idąc dalej, rzeczywiście jestem propagatorem teorii U, którą bardzo sobie cenię. Otto Scharmer, wykładowca MIT, który stworzył naprawdę bardzo ciekawe podejście do rozwiązywania różnego rodzaju problemów, tworzenia nowych projektów. I właśnie o tym dzisiaj mówiłam i tego doświadczaliśmy. I to jest coś, co oczywiście też wdrażam w organizacji, czyli uczenie ludzi tego bardziej głębszego słuchania, po to, żeby lepiej rozumieć, a co za tym idzie, działać w taki sposób, żeby odpowiadać na potrzeby i czerpać z tego większą satysfakcję. Co jeszcze? No, integruję różnego rodzaju podejścia. Uwielbiam w temacie komunikacji używać narzędzi komunikacji bez przemocy i pokazywać, w jaki sposób możemy inaczej się komunikować. Odkodowuję, odczarowuję tak naprawdę hasło emocje w biznesie i mówię o tym, dlaczego one są ważne.
Ale też bliskie mi są takie narzędzia, czy też taka filozofia Agile'u, czy Leanu. Jest tam mnóstwo takich ciekawych rzeczy, które można zaimportować do tego, żeby wprowadzać zmiany w organizacji. Ale tak, to co robię najbardziej i najczęściej, to jakby wspieram organizację w zmienianiu swojej kultury organizacyjnej po to, żeby ludziom było lepiej w tych organizacjach, żeby byli bardziej zaangażowani, żeby byli bardziej zadowoleni, żeby mieli satysfakcję z tego, co robią.
No więc przeszliśmy właśnie do zmiany kultury organizacji, więc w ogóle bym chciała się najpierw zapytać, czy się w ogóle da i w jakich warunkach się da.
Ja uważam, że się da. I uważam to dlatego, że mam na to dowody. Są w Polsce takie organizacje, które funkcjonują inaczej, pomimo że środowisko dookoła nie jest temu przychylne czy przyjazne. Więc uważam, że tak, że jest nie tylko małe firmy, bo małe czy średnie firmy jak gdyby częściej jak gdyby mają takie, mają bardziej otwartą, bardziej przyjazną kulturę organizacyjną, ale też widzę i wierzę w to, że duże organizacje też mogą takie być, ale mam na to konkretne przykłady, nie? Więc tak, to jest możliwe.
No to teraz jak w ogóle za to się zabrać i <clears throat> właśnie czy jakieś warunki muszą być spełnione, czy jakimi metodami możemy to osiągnąć i ile to też trwa?
Mhm. Trochę tak jak mówiłam dzisiaj i mówię o tym Otto Scharmer, jakby jeśli jesteśmy ambasadorami zmiany albo chcemy dokonać jakąś zmianę, to ta zmiana jest możliwa dotąd, dokąd my dajemy temu przyzwolenie, czy mamy w sobie taką przestrzeń do tej zmiany. W związku z powyższym chyba pierwszym pytaniem, na które powinien odpowiedzieć sobie czy zarząd, czy właściciel, czy dyrektor zarządzający, no, lider, który tak naprawdę czuje, że ta zmiana jest potrzebna, wartościowa, ma coś wnieść, musi sobie odpowiedzieć na pytanie, czy jest gotowy na swoją zmianę, pracę nad sobą, nad własną transformacją. To jest jedno, a z drugiej strony to, co też na samym początku jest nam potrzebne, to wizja. Wizja tego, kim my w ogóle chcemy być. I tutaj jakby często pracujemy w takim obszarze wizji tego, jak ma funkcjonować nasza organizacja, funkcjonować też jak się mają ludzie zachowywać, jak ten przepływ informacji, sposób komunikacji powinien się odbywać. Trochę jak gdyby wchodzimy z taką lupą i przyglądamy się w tej wizji, jak chcielibyśmy, żeby ludzie funkcjonowali w tej organizacji. I to ma też bardzo duże znaczenie. Bo to nie znaczy bardzo często, Nie ma takiej wizji. A jeżeli się pojawia, to naraz się okazuje, że to, co robimy dzisiaj, kompletnie nie wspiera nam naszą wizję. Więc bez tak naprawdę wytyczenia sobie wizji, bez bardzo precyzyjnego nazwania tego, kim my chcemy być, jaką organizację chcemy tworzyć, ciężko jest tak naprawdę stworzyć jakikolwiek kierunek czy plan działania. Więc to są takie pierwsze kroki. Myślę, że niezależnie, czy to jest, mówimy o dużej organizacji, czy o małej organizacji, to trochę pytanie o tą tożsamość naszą, o wizję. To jest takie elementarne pytanie. To ciekawe, bo ostatnio do mnie to pytanie też wróciło w przypadku jednej z moich koleżanek, z którą gdzieś tam przyglądałam się naszym procesom wewnątrz organizacji. I czasem szef bez butów chodzi, więc okazało się, że ja mam tą wizję, ja wiem, czego chcę, ale jak mi zadała pytanie, czy została ona spisana, to się naraz okazało, że no nie do końca i że być może ja ją komunikuję, ale też niewystarczająco. Więc czasami łatwiej oczywiście być i towarzyszyć w procesie klientowi i dbać o takie szczegóły, niż u siebie.
Niż u siebie.
Więc to też a propos tego, od czego zacząć, to też warto chociażby od tego, żeby to spisać, jeśli wydaje nam się, że wiemy.
No to gdyby ktoś był właśnie zainteresowany, jak w ogóle się zacząć, jak się zabrać, jak ten proces może w ogóle wyglądać i w ogóle czy jesteśmy w stanie się za to zabrać, no to myślę, że właśnie polecam Izę i jej firmę właśnie, żeby się tym skontaktować, zapoznać, bo no przykłady, które znam z firm, to naprawdę dają radę i to rzeczywiście te zmiany są i jakby ta kultura organizacyjna działa i jest naprawdę <clears throat> inna, więc można inaczej i warto inaczej, więc często potrzebujemy właśnie wsparcia, więc Iza jest jedną z takich osób, które to wsparcie zapewnia, więc jeszcze raz Ci w ogóle bardzo dziękuję za przyjazd do Poznania, za podzielenie się całą teorią U, znaczy podstawami z nami, no i też, że właśnie porozmawialiśmy sobie tutaj bardzo krótko, ale też myślę, że konkretnie i zwięźle i że jeśli ktoś jest zainteresowany tematem, to na pewno przynajmniej będzie czytał Twojego bloga na przykład, albo to, co jakby starasz się prezentować gdzieś indziej, więc tutaj
Tak, zapraszam serdecznie. Ja też pojawiam się często na konferencjach z moimi klientami i opowiadamy o różnego rodzaju wdrożeniach, więc też zachęcam na pewno w maju i w Warszawie, i w Gdańsku pojawię się i na konferencji, i z klientami, więc tam będą ciekawe przykłady wdrożeń.
tak, w Gdańsku też będę, więc też jako prelektor, <clears throat> więc się zobaczymy, więc właśnie też zapraszamy od razu na konferencję Morfologia Przywództwa do Gdańska w połowie maja, więc też od razu zapraszamy.
Chyba się zobaczymy razem właśnie. Więc jakby ktoś miał ochotę dowiedzieć się więcej, to zapraszamy serdecznie.
Tam będzie można nas spotkać i nie tylko nas. Także więc jeszcze raz Ci bardzo dziękuję i zapraszam do kolejnego odcinka, jeszcze nie wiem kiedy i z kim, ale na pewno będzie z kimś ciekawym, także zapraszam i dziękuję.
Dokładnie. Dzięki wielkie. Dzięki wielkie.